Cześć na kanale Weronika Rządzi. Dzisiaj będziemy otwierać taką saszetę ze stworkiem jednym. Ale zanim to, chciałabym pozdrowić moje koleżanki ze szkoły. Anastazja, Gosia, Oliwia, druga Oliwia, Pola, druga Pola, Aniela, Sara, Karolina, Lena, Lena, druga, Nadia Diana.
I Gabrysia.
Twórzmy. Dobra, łatwo poszło, bo jest zaczęte już. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jakie są rzadkie jeszcze. Do zdobycia jest tyle aż do zdobycia. Tu są chyba rzadkie. Ja bym chciała chyba dostać tego. Ale kosmita też jest fajna. Dobra. Wy, wy może zobaczcie piersi. Ja zamykam oczy. Nie wiem. Okej. Jaki on jest? Galareta. Mamy dwie części. Tu jest oko. No taka buźka. I mamy tutaj takie coś. To można... Tutaj z tej strony mamy jakiś obrazek. A z tej mamy po prostu jakąś buźkę czy coś. Wkładamy. To jest taka, to nie jest kauczuk. To jest taka trochę plastikowa. Wkładamy. Tak wkładamy. Romanie. Można. No i tak wyciągamy. Ja sobie ustawię dobrze. Mamy takiego. To jest glutareta. Proszę. To pa! Widzimy się na następnym odcinku. Subujcie, dawajcie łapki w górę. Pa!